Zmiany w polskim rządzie. W Polsce zapanował prawdziwy chaos polityczny. W obronie praworządności obywatele zaczęli na ulicach manifestować swoje niezadowolenie z działań rządu. Wyjątkową uwagę przyciągnęły działania liderów opozycji, Szymona Hołowni i Donald Tusk, którzy od lat krytykowali obecny rząd. Ich wystąpienia przeciwko korupcji oraz nadużyciom władzy zyskały ogromne poparcie społeczne. Pewnego dnia, podczas ważnej konferencji prasowej, Andrzej Duda, prezydent Polski, wyraził swoje oburzenie sytuacją w kraju. To, co dzieje się na ulicach, jest nie do przyjęcia. Opozycja próbuje destabilizować nasz kraj, a ich działania mogą doprowadzić do poważnych konsekwencji, powiedział Duda. Media natychmiast rozgrzały ten temat do czerwoności. Spekulacje zaczęły krążyć, że Tusk i Hołownia mogą być postawieni przed sądem za rzekome podżeganie do niepokojów społecznych. Przeciwnicy rządu argumentowali, że wszelkie działania są jedynie próbą zdyskredytowania ich liderów. Sytuacja eskalowała, a na Placu Zamkowym w Warszawie odbyły się masowe protesty. Obywatele, trzymając transparenty, domagali się prawdy i odpowiedzialności za rządowe skandale. Tusk i Hołownia byli oskarżani o zrywanie porządku publicznego, podczas gdy ich zwolennicy twierdzili, że walczą o demokrację. Kryzys polityczny doprowadził do powołania specjalnej komisji śledczej, która miała zbadać zarzuty kierowane przeciwko dwóm liderom opozycji. W miarę jak sprawa stawała się coraz bardziej napięta, wiele osób zaczęło obawiać się, że to nie tylko kwestia politycznych gier, ale również orężu w walce o władzę w kraju. Polska znajdowała się w punkcie zwrotnym. Po miesiącach napięć i debat przybyli do wyroków zarówno ze strony opozycji, jak i rządzących. Zapowiedziano ostateczne posiedzenie komisji, które miało zadecydować o przyszłości Hołowni i Tuska. W tym czasie Duda jako prezydent czuł coraz większy ciężar odpowiedzialności. Z jednej strony chciał bronić rządzących, z drugiej jednak dostrzegał rosnące niezadowolenie społeczne. Sytuacja polityczna w Polsce była w kryzysie, a pytanie, które wszyscy zadawali, brzmiało: czy Polska zdoła przejść przez ten trudny okres bez dalszych podziałów i konfliktów? Część druga. Sąd Obywatelski. W miarę zbliżania się terminu posiedzenia Komisji Śledczej napięcie w Polsce rosło. Ludzie zaczęli gromadzić się przed sądem, przygotowując się na protesty. Opozycja zorganizowała wielką manifestację, która miała pokazać, że społeczeństwo stoi za Tuskiem i Hołownią. Ich zwolennicy wierzyli, że działania rządu są tylko próbą zduszenia wszelkiego sprzeciwu. Andrzej Duda widział, jak sytuacja wymyka się spod kontroli. W obliczu krytyki ze strony mediów i rosnącej frustracji obywateli postanowił zwołać konferencję prasową. Na sali był zdeterminowany, by raz na zawsze wyjaśnić swoje stanowisko.
Nie możemy pozwolić, by nasz kraj pogrążył się w chaosie. Rządy prawa muszą być przestrzegane, a odpowiedzialność polityków nie może być odmieniana w zależności od potrzeb chwili, ogłosił Duda, tonując nastroje. Jednak protesty nie ustały. W dniu posiedzenia Komisji Śledczej dziesiątki tysięcy Polaków zjechały się do Warszawy. Bannerami i transparentami wzywali do sprawiedliwości, wykonując tańce i śpiewając piosenki, które stały się hymnem protestów. Pojawiły się również grupy krytykujące rząd, które nawoływały do ustąpienia Dudy i jego partii. W momencie, gdy komisja usiadła do pracy, atmosferę można było kroić nożem. Tusk i Hołownia, obaj zdeterminowani, aby bronić swoich poglądów, stawili czoła zarzutom. Ich prawnicy wystąpili z dobitnymi argumentami, podkreślając, że ich działania były zgodne z konstytucyjnie gwarantowanymi prawami obywatelskimi. To nie my jesteśmy zagrożeniem dla tego kraju. To wy jako rząd staracie się uciszyć głos obywateli, krzyczał Tusk, a tłum za jego plecami szalał z entuzjazmem. Hołownia wspierający swojego lidera dodał: nie możemy milczeć, gdy nasza demokracja jest zagrożona. Każdy z nas ma prawo do wyrażania swojego zdania. Komisja śledcza po wielu dniach przesłuchań zebrała się na finalne obrady. Decyzja, jaka miała zapaść, mogła zaważyć na przyszłości kraju. W obliczu presji ze strony całego narodu było jasne, że to, co się wydarzy, wpłynie na Polskę przez wiele lat. Część trzecia. Decydujący moment. W końcu nadszedł dzień ogłoszenia werdyktu. Dziennikarze z całej Polski zebrali się pod wymiar sprawiedliwości, a kamery telewizyjne transmitowały to wydarzenie na żywo. Sędzia z wyrazem powagi na twarzy wstał, a hałas wokół cichł. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej decyzja komisji jest następująca. W związku z brakiem dowodów na jakiekolwiek przestępstwa ze strony Szymona Hołowni i Donalda Tuska, oskarżenia zostają odrzucone. Oboje mają prawo do kontynuowania swojej działalności politycznej. Natychmiast rozległy się brawa i okrzyki radości ze strony zwolenników opozycji. Tusk i Hołownia przytulili się w geście triumfu, a tłum przed sądem zaczął skandować ich nazwiska. Jednak w rządzie zapanowała panika. Duda, widząc, jak opozycja zyskuje na popularności, zwołał nadzwyczajne posiedzenie swojego rządu. Dyskutowano o możliwych krokach, by zniwelować wpływy opozycji i przywrócić stabilność. Czas mijał, a społeczne napięcia nadal narastały. Mimo że Tusk i Hołownia zostali oczyszczeni z zarzutów, w Polsce wciąż trwała walka o przyszłość. Każda decyzja, jaką podejmowano, miała swoje konsekwencje. Dla Polaków było jasne, że kraj przechodzi ważny etap w swojej historii. Oto przed nimi jawiło się nowe rozdanie polityczne, a pytanie, które wszyscy zadawali, brzmiało: jakie będą następne kroki w tej nieprzewidywalnej grze o władzę?
Część czwarta. Nowa era polityczna. W miarę jak emocje po ogłoszeniu werdyktu Komisji Śledczej opadły, na polskiej scenie politycznej zaczęły się pojawiać nowe dynamiki. Tusk i Hołownia po zdobyciu zaufania społeczeństwa postanowili zjednoczyć siły i stworzyć wspólny front przeciwko obecnemu rządowi. Ich celem stało się nie tylko zachowanie demokracji, ale także przeprowadzenie radykalnych reform, które miały uzdrowić Polskę. Zorganizowali szereg spotkań z przedstawicielami różnych grup społecznych. Młodzieżą, seniorami, przedstawicielami biznesu, a nawet sztuki. Chcieli, aby ich program był jak najbardziej zróżnicowany, aby oddać głos każdemu obywatelowi. Tusk mówił: musimy odbudować zaufanie obywateli do polityków. Walczymy o przyszłość naszego kraju i każdy z was jest częścią tej walki. W przeciwnym obozie rządzącym sytuacja również ulegała zmianie. Andrzej Duda pod ogromną presją postanowił zrestrukturyzować swój rząd. Wprowadził nowych doradców i wrócił do bardziej konfrontacyjnego stylu polityki, który miał na celu zjednoczenie własnych zwolenników. Nie możemy pozwolić, by opozycja zyskała na sile. Musimy być zjednoczeni i silni, wzywał Duda na spotkaniach z członkami swojego ugrupowania. W miarę jak zbliżały się wybory, atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta. Zarówno Tusk, jak i Hołownia zorganizowali masowe wiece wyborcze w kluczowych miastach, starając się zmotywować obywateli do udziału w głosowaniu. Ich hasło przewodnie „Nie pozwól, by twój głos pozostał niezauważony” zyskało popularność w mediach społecznościowych, co pomogło im dotrzeć do młodszej części wyborców. Duda z kolei próbował odwrócić uwagę społeczeństwa od problemów wewnętrznych, organizując zagraniczne wizyty oraz spotkania z innymi liderami państw, chcąc zyskać reputację jako doświadczony przywódca. Polska jest silnym państwem na arenie międzynarodowej i to będzie nasza siła w nadchodzących wyborach, przekonywał swoje sala rządowe. Część piąta. Wybory i decydująca bitwa. Dzień wyborów nastał, a w Polsce panowała atmosfera euforii. Ludzie z różnych środowisk tłumnie stawiali się w lokalach wyborczych. Obywatele z niecierpliwością czekali na wyniki, a media na żywo relacjonowały rozwój sytuacji. Było jasne, że to będą jedne z najważniejszych wyborów w historii kraju. W miarę ogłaszania wyników atmosfera w kraju zmieniała się. Radość i zaskoczenie zapanowały, gdy pojawiły się pierwsze rezultaty. Partie Tuska i Hołowni zdobyły solidną większość. W Warszawie ludzie zaczęli zbierać się na celebrację, a na ulicach zapanowały okrzyki radości. Tusk i Hołownia z triumfującymi uśmiechami pozdrawiali swoich zwolenników z podium. To zwycięstwo to nie tylko nasza zasługa, ale przede wszystkim wasza, drodzy obywatele.
Walczyliście o lepszą przyszłość i teraz czas na zmiany, wołał Tusk. Jednak w obozie rządowym panowała panika. Duda, zaniepokojony rosnącym sprzeciwem, zwołał nagły briefing dla mediów, w którym starał się uspokoić sytuację. Nie wolno nam dopuścić do destabilizacji kraju. Polska jest silna i razem stawimy czoła każdemu wyzwaniu, zapewniał. Ale opozycja nie zamierzała czekać. Tusk i Hołownia szybko przystąpili do działań, kształtując nowy rząd oraz plan reform. Ich program obejmował transparentność w rządzeniu, reformy sądownictwa, waloryzację płac oraz usprawnienie systemu ochrony zdrowia. Nowe zasady miały przywrócić wiarę obywateli w instytucje państwowe. Część szósta. Rozpoczęcie nowego rozdziału. Po kilku tygodniach intensywnych negocjacji udało się utworzyć nowy rząd. Tusk został premierem, a Hołownia objął stanowisko wicepremiera i ministra sprawiedliwości. Wybory przyniosły także nowe twarze. Młodych, energicznych liderów, którzy mieli doświadczenie w pracy społecznej i zawodowej. Pierwsze decyzje nowego rządu były odważne. Zainicjowano programy mające na celu naprawę zrujnowanego wizerunku Polski na scenie międzynarodowej oraz reformy, które miały przywrócić zaufanie społeczeństwa. Prawa obywatelskie zostały wzmocnione, a komunikacja z obywatelami stała się bardziej bezpośrednia. Polacy z nowymi nadziejami zaczęli ponownie wierzyć w swoje instytucje. W miastach odbywały się debaty publiczne, w których obywatele mogli zadawać pytania i wyrażać swoje opinie na temat bieżącej sytuacji w kraju. Tusk i Hołownia zapewniali, że ich drzwi są zawsze otwarte dla społeczeństwa. Ostatecznie Polska weszła w nową erę, w której zmiany nie były tylko obietnicą, ale konkretnymi działaniami. Mimo że wyzwania wciąż pozostały, obywatele zaczęli dostrzegać nadzieję na lepszą przyszłość. To dopiero początek. Razem możemy zbudować nową Polskę, w której każdy głos będzie się liczył, powtarzał Hołownia, zarażając entuzjazmem wszystkich wokół. Część siódma. Wyzwania nowego rządu. Nowy rząd Tusk-Hołownia szybko zaczął wdrażać swoje obietnice wyborcze, jednak rzeczywistość okazała się znacznie bardziej skomplikowana. Wyzwania, z jakimi musieli się zmierzyć, były ogromne. Problemy ekonomiczne, napięcia społeczne oraz nieustanne ataki ze strony byłych rządzących wystawiały na próbę ich determinację i umiejętności przywódcze. Pierwszym poważnym testem było wprowadzenie reformy systemu ochrony zdrowia. Tusk i Hołownia postanowili zwiększyć fundusze na zdrowie publiczne oraz skrócić czas oczekiwania na wizyty u lekarzy. Na początku wprowadzono program, który miał za zadanie zatrudnić dodatkowych pracowników medycznych oraz modernizować sprzęt w szpitalach. Jednak głosy krytyki ze strony opozycji nie milknęły. Czy to naprawdę wystarczy, aby naprawić zrujnowany system? Pytała była minister zdrowia, która była w opozycji. Jej komentarze spotkały się z ostrą reakcją ze strony mediów, które wyrażały zaniepokojenie, że reformy mogą być niewystarczające.
Jednocześnie w kraju zaczęły się pojawiać napięcia związane z sytuacją gospodarczą. Inflacja wzrosła, a mieszkańcy miast stawiali czoła rosnącym kosztom życia. Ludzie zaczęli protestować w miastach, domagając się większej pomocy rządowej oraz działań w celu stabilizacji cen. Rząd musiał szybko reagować, ogłaszając pakiet wsparcia dla najuboższych. Musimy działać szybko i zdecydowanie. Nasi obywatele nie mogą cierpieć z powodu naszych reform, musimy zapewnić im wsparcie już teraz, podkreślał Hołownia podczas jednej z konferencji prasowych. Tusk z drugiej strony starał się zjednać różnych przedstawicieli opinii publicznej. Zorganizował spotkania z liderami związków zawodowych oraz przedstawicielami sektora prywatnego, aby razem wypracować rozwiązania poprawiające sytuację gospodarczą kraju. Część ósma. Przywrócenie zaufania i stabilności. Mimo trudności nowy rząd zdołał wprowadzić kilka pozytywnych zmian, które zyskiwały uznanie wśród obywateli. Ustawodawstwo dotyczące transparentności uzyskało wsparcie, a obywatele poczuli, że mają realny wpływ na procesy decyzyjne. Tusk zainicjował przygotowanie tzw. Krajowej Rady Dialogu Społecznego, która miała łączyć przedstawicieli różnych sektorów – rządu, związków zawodowych, biznesu oraz społeczeństwa obywatelskiego. Jej celem było regularne omawianie kluczowych kwestii dotyczących Polski oraz rozwiązanie problemów, które zagrażały stabilności kraju. W miarę jak rządowa koalicja zyskiwała popularność, do opozycji zaczęły dołączać różne ruchy społeczne. Na ulicach zaczęli organizować się nowi liderzy, którzy chcieli walczyć o wprowadzenie nowych reform i poprawę jakości życia obywateli. Tusk i Hołownia, zdając sobie sprawę, że ich rządzenie będzie wymagało elastyczności i otwartości na zmiany, zaczęli wprowadzać innowacyjne rozwiązania. Wspierali rozwój startupów i inwestycje w nowe technologie, co miało na celu zmodernizowanie polskiej gospodarki oraz stworzenie nowego rynku pracy. Część dziewiąta. Niespodziewane zdarzenie. Zamieszanie jednak nie opuszczało rządzących. Pewnego dnia na terenie Sejmu doszło do skandalu, gdy ujawniono dokumenty wskazujące na potencjalne nadużycia finansowe z czasów poprzedniego rządu oraz powiązania niektórych byłych polityków z podejrzanymi transakcjami. To był moment przełomowy. Tusk i Hołownia postanowili nie kryć tego skandalu i zorganizowali nadzwyczajną konferencję prasową. Nie będziemy milczeć w obliczu korupcji i nadużyć. To jest nasza odpowiedzialność, aby zapewnić, że Polska idzie w dobrym kierunku, a wszyscy winni tej sytuacji zostaną pociągnięci do odpowiedzialności. Ogłaszał Tusk z determinacją, co zdobywało dalsze poparcie społeczne i wzmacniało przekonanie, że rząd działa transparentnie.